Podczas trzeciego wyścigu górskiego w Limanowej pojawiło się kilka Fiatów 126P. Dlaczego kierowcy wybrali ten samochód? Jak trasa przygotowana jest dla małego Fiata? O tym rozmawialiśmy z jednym z kierowców.
Trasa uchodzi za najlepszą w Polsce. Co decyduje, że właśnie taka jest?
Akurat dla małych Fiatów nie jest to najlepsza trasa w Polsce, na pewno jest świetnie przygotowana, ale niestety dla nas jest po prostu zbyt szybka i jedziemy większość trasy po prostu z pedałem gazu w podłodze, praktycznie jak po prostej.
Właśnie, jest pan kierowcą małego Fiata. Dlaczego wybrał pan to auto? Jakiś sentyment?
No, zawsze chciałem jeździć sportowym maluchem, jakoś tak wyszło. Obecnie kupiłem też BMW, także pewnie będzie zmiana klasy niedługo.
Jakie osiągnięcia w pana klasie?
No, wczoraj drugie miejsce niestety trochę nieszczęśliwie, ponieważ popełniłem błąd na drugim podjeździe wyścigowym i przegrałem w sumie cały wyścig o pół sekundy.
No, także dzisiaj życzymy powodzenia i pierwszego miejsca w swojej klasie oczywiście.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.